Kurwa, kolego, jeździsz jak wariat! Przejechałeś sześciolatka!
Zadowolony jesteś?
Jedź normalnie, nawet się nie zatrzymałeś, żeby zobaczyć, co mu się stało!
Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zabieram Was na kolejny wyciąg, jakim jest Grapa Ski. To jest Czarna Góra niedaleko Białki Tatrzańskiej. Ja idę po bilet i zaczynamy jazdę na stoku. Pamiętajcie o zostawieniu suba, łapki w górę, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja właśnie teraz będę wchodził na stok, wybieram się na wyciąg, a cały stok wygląda w ten sposób. Ja już jestem u góry, tam mam przepiękny widok na Tatry, później tam podejdę, to wam pokażę. A ja się zabieram za zjazd. No myślę, że gleba jakaś powinna być. Ostatnio nie było żadnej, a tym razem może być ciekawie. Lecimy. Ja właśnie w tym momencie byłem w tej karczmie widokowej, która jest za mną. Wypiłem grzańca, więc powinno się jeździć lepiej. Taka ciekawostka, tutaj po mojej lewej stronie są Tatry, gdzie z Korony Gór Polski w poprzednich filmach robiłem całą Koronę Gór Polski, byłem na Rysach. Tam widać Radziejową, też na niej byłem. Do tego też jest Wysoka. Tutaj przede mną, akurat teraz za chmurami, jest Babia Góra. No widoki stąd są naprawdę, naprawdę super, więc każdemu polecam Litwinkę, bo jest naprawdę spoko.
No, ale gdzie wracasz?
Co? Dane nie widzisz? Fajny strój sportowy masz? To patrz! Patrz, jak jeździ! Małego dzieciaka przepuściłeś. Taki z ciebie sportowiec? To się chociaż zatrzymuje wtedy, nie? To gdzie masz oczy? Jak po trasie jeździsz? Jak nie masz? A to się tyłem przewróciłeś czy przodem? Najechałeś na dzieciaka, który był przed tobą. Jak był za tobą dzieciak, jedziesz szybciej od niego. On się nie zatrzymuje. Dobrze, to proszę żeby rozpoznać. Martyna, czekaj! A to był mały dzieciak. Okej? Żono! To patrz, chłopie, jak jeździsz, okej?
Kurwa, kolego! Jeździsz jak wariat! Przyjechałeś sześciolatka! Kurwa, jedź normalnie, nawet się nie zatrzymałeś, żeby zobaczyć, co mu się stało!
Zadowolony jesteś?
No i moi drodzy, pogoda tutaj się wyklarowała perfekcyjnie. Jest czyściutkie niebo. Ja jeszcze kilka zjazdów wykonam i będę się powoli zbierał, ale pójdę teraz na taki taras widokowy, tam co widzicie u góry, tam gdzie jest krzyż. I tam będzie widać Tatry, także co nieco wam jeszcze pokażę. Później jeszcze z jeden, dwa zjazdy. No i co? I czas się zbierać. Zostawiajcie sobie łapki w górę dla więcej takich materiałów. Kto może, oczywiście, nie zmuszam. No ja właśnie tutaj poszedłem teraz z boku, to jakby na ten parking i patrzcie, jaki tutaj jest widoczek, jest po prostu bajka. Jeszcze będzie słońce zachodzić, więc wow. Idę tam do góry. Idę tam do góry, żeby wam pokazać trochę więcej. Jak tutaj nie kochać Polski, polskich Tatr.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost, I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you've set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. I'm faded.
No i to już ostatni wyjazd, jestem już prawie u samej góry.
So lost, faded.
Za mną są stoki Białka, cały stok. Ten właśnie dzisiaj zjeżdżałem. Ja ostatni zjazd, jest godzina 17, także to byłoby na tyle dzisiaj.
So lost.
Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę. Możecie również zostawić suba, aby nie przegapić innych różnych materiałów. Tymczasem ja się z Wami żegnam i zapraszam na następny odcinek.
Takiego Jonicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Jonicka serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.